I mój pierwszy gość, pani Katarzyna Lubnauer. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pani poseł, czy po sobotniej tak zwanej debacie Koalicja Obywatelska jest bliżej wygrania wyborów prezydenckich, czy dalej?
Czy oczywiście na razie to są prawybory wewnątrz Platformy Obywatelskiej.
To ja wiem.
Nowoczesna podejmie swoją decyzję w styczniu na Radzie Krajowej, gdzie...
Podejmie decyzję, czy...
Znaczy, oczywiście decyzja jest otwarta, czyli albo wystawianie same swojego kandydata, albo poparcie któregoś z kandydatów, którzy już wiemy, że będą kandydować, w tym oczywiście w sposób naturalny.
A pani się skłania ku?
Czyli ja mam takie poczucie, znaczy oczywiście decyzja jest zawsze podejmowana w sposób kolegialny, natomiast ja kibicuję od jakiegoś czasu Małgosi i uważam, że czas na kobietę prezydenta. W sumie stanowimy 50% społeczności, a właściwie nawet ponad 50% wyborców, ze względu na to, że kobiety żyją dłużej, więc co za tym idzie.
Za chwilę dojdziemy do kobiety prezydenta, tylko czy prawdą jest, że pan Wadim Tyszkiewicz bardzo, bardzo chce kandydować?
Rzeczywiście w tych nazwiskach, które się pojawiają, pojawia się zarówno nazwisko Wadima Tyszkiewicza, jak i się pojawia nazwisko Adama Szłapki, przewodniczącego obecnie Nowoczesnej, który 3 dni temu skończył 35 lat, więc spełnia warunek do tego, żeby posiadał.
No to już powinien kandydować, skoro skończył 35 lat.
No jest też przewodniczącym partii, co w naturalny sposób jakby w pierwszej kolejności się rozważa.
To teraz wróćmy do tego, o czym już pani zaczęła, ponieważ też uważam, że nie byłoby nic złego, a nawet byłoby to pożądane, gdyby prezydentem Polski została kobieta. Ale mam wrażenie, że pani poseł, podobnie jak pani Małgorzata Kidawa-Błońska, dość desperacko chwytają się tego, jakby to był powód najważniejszy, dla którego powinna zostać prezydentem.
Nie. Powodów jest więcej. Znaczy tak, po pierwsze Małgorzata Kidawa-Błońska została dobrze wypromowana jako postać, jako jej rozpoznawalność w kampanii sejmowej, dlatego że ona była kandydatem na premiera, co za tym idzie, była osobą, która rzeczywiście dość często pojawiała się i w mediach, i w przestrzeni publicznej. Po drugie, jej wynik tutaj w Warszawie, 416 tysięcy, no można powiedzieć, że rekordowy w skali kraju, bo najwięcej, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że ten okręg jest duży, to i tak mimo wszystko ten wykry 240 tysięcy.
Wie pani, ile Jarosław Kaczyński zdobył głosów? Tyle, co poseł Jaki w wyborach prezydenckich w Warszawie. Wie pani, ile Rafał Trzaskowski zdobył?
Nie, nie wiem, nie pamiętam.
500, pani Kidawa 400. Krótko mówiąc, proporcjonalnie to nie był tak wielki sukces, jak twierdzicie.
Nie, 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 nie. Przepraszam, zwróćmy uwagę, to znaczy zdobyła dokładnie 416 tysięcy głosów. Nie pamiętałam wyniku Trzaskowskiego, ale pamiętajmy, że mówimy o drugiej, nie, inaczej, mówimy o sytuacji, on wygrał w pierwszej turze, ale mówimy o sytuacji, w której rzeczywiście wtedy była bardzo silna polaryzacja i praktycznie żadnych wyników nie osiągnęli praktycznie wszyscy kontrkandydaci.
Mhm. Dobrze, ja tylko chcę powiedzieć, że procent głosów zdobytych przez panią Ewę Kopacz na liście Platformy w Warszawie był wyższy niż Małgorzata Kidawa.
Tam był taki moment, w tej chwili troszeczkę inaczej wygląda sytuacja.
Więc troszeczkę tak, 86-83.
Nie, znaczy, jeśli... No tak, ale wtedy ona zdobyła 230 tysięcy, natomiast w tej chwili Małgorzata Kidawa-Błońska 416 tysięcy.
Krótko mówiąc,
Wiem, kandydowałam z tej listy z drugiego miejsca, w związku z tym w pewnym stopniu śledziłam to, co się dzieje.
Dlaczego pani Małgorzata Kidawa-Błońska powinna zostać prezydentem Polski?
Dlatego, że jest po pierwsze kandydatem umiarkowania. Myślę, że to jest ważne, żeby kandydat na prezydenta i prezydent w przyszłości był człowiekiem odpowiedzialnym, człowiekiem umiarkowania, człowiekiem, który potrafi rozmawiać z innymi, który potrafi skleić rzeczywiście polskie społeczeństwo, czyli człowiekiem, który nie dzieli, tylko łączy. Mamy taką sytuację i to się obserwuje od ostatnich kilku lat, że rzeczywiście jesteśmy bardzo podzieleni. I niestety obecny prezydent nawet nie próbuje być prezydentem wszystkich Polaków.
Ale my to wiemy.
Powiem więcej, on kiedyś powiedział, że on nie jest prezydentem wszystkich Polaków. Jest tak naprawdę prezydentem jednej opcji politycznej.
A czy słuchając tej debaty, tak zwanej debaty, bo nie była to według mnie debata, czy dowiedziała się pani czegoś o pani Małgorzacie Kidawie-Błońskiej jako wyborca?
Zaletą Małgorzaty...
O, usłyszałam coś takiego, że teraz jestem przekonana.
Tak.
Miała wątpliwości, a teraz już wiem. To co to było?
Po pierwsze, rzeczywiście ta debata była dość specyficzna z jednego powodu. To była debata wewnątrz jednego ugrupowania, więc z natury rzeczy obaj kandydaci mieli dość zbliżone poglądy, no bo po prostu reprezentują jedną opcję polityczną.
Nie wiem, dlaczego z natury rzeczy miałoby tak być, ponieważ w debacie i w debatach w amerykańskich prawyborach w ramach jednej partii, Partii Demokratycznej, kandydaci mają bardzo różne poglądy.
No, ale musi pan przyznać, że partia polityczna, jaką są demokraci, jest dużo bardziej rozstrzelona. To jest jednak ugrupowanie niż Platforma.
Niż Platforma Obywatelska? Od chadeków i konserwatystów po ludzi lewicy jak Nie.
No to akurat Małgorzata Kidawa-Błońska, można śmiało ją nazwać takim kandydatem środka dla Platformy Obywatelskiej.
A może to jest, pani poseł, tak, że jeśli decydujemy się na prawdziwe prawybory i na prawdziwą debatę, to pozwalamy na przykład kandydatów, więcej zachęcamy ich do tego, żeby zareagowali i reagowali często na to, co mówią, a nie obcinamy to w taki sposób, że de facto mamy sesję pytań i odpowiedzi.
Natomiast niewątpliwie Jaśkowiak jest bardziej lewicowym. Że tak, po pierwsze, z tego co widziałam, były pewne kontry, ponieważ na większość pytań pierwsza odpowiadała Małgorzata Kidawa-Błońska, drugi był tak, Jacek Jaśkowiak, nie wiem, kto tak postanowił, nie ja organizowałam te prawybory.
To też było wbrew wszelkim regułom wszelkich debat.
W dalszym ciągu przypominam, że to były prawybory wewnątrz Platformy,
Cieszę się, że pani poseł zaczęła się dystansować.
zorganizowane według ich programu. Co więcej, nie uczestniczyli w nich koalicjanci, ani nie mogąc zgłaszać swoich kandydatur, ani nie mogąc głosować w przyszłym tygodniu. Natomiast nie zmienia to faktu, dlatego mówię, że my podejmiemy decyzję swoją autonomiczną w styczniu. Natomiast nie zmienia to faktu, że znamy poglądy Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. To cenię w politykach, którzy są już na jakiś czas na scenie politycznej, że wiem, że są obliczalni.
Dobrze, ale obliczalność to jest, umiar jest ważny.
Wiem, że w jak ważnych sprawach, wie pan, ja wiem, że Małgorzata Kidawa-Błońska nigdy nie zagłosuje za tym, żeby w jakikolwiek sposób zaostrzyć ustawę aborcyjną. Wiem, że Małgorzata Kidawa-Błońska zagłosuje za związkami partnerskimi, co jest zresztą elementem programu Koalicji Obywatelskiej.
Pani poseł, ja rozumiem, że prezydentem Polski...
Wiem, że Małgorzata Kidawa-Błońska będzie wspierać pracę i będzie wspierać rozwiązania dobre do tego, żeby Polacy dłużej pracowali, ale za to jest przeciwna, co jasno powiedziała, obligatoryjnemu zmuszaniu Polaków do dłuższego czasu pracy.
Mhm. Ja rozumiem, że ponieważ prezydentem Polski jest Andrzej Duda, to Przyjęło się, mam wrażenie, to przedziwne kryterium pod tytułem będzie lepszy, lepsza niż Andrzej Duda. Zastanawiam się jednak, czy nie stać nas na ciut bardziej ambitne kryterium. Czy usłyszała pani pełnokrwistego polityka czy polityczkę, mniejsza o słowa, która wejdzie do tej kampanii, przez miesiące będzie się bić z PiS-em, a jakby przez przypadek weszła do pałacu, to podejmie prawdopodobnie wieloletnią, ciężką, twardą batalię z tymże PiS-em, który ma władzę, drugą część władzy wykonawczej. Czy z ręką na sercu może pani powiedzieć, że w sobotę przez tę godzinę widziała pani na tej scenie takiego polityka?
Ja mam taki przywilej, że znam Małgorzatę Kidawę-Błońską dłużej i owszem, widziałam polityka, który jest...
Czyli wcześniej pani widziała, a tej soboty nie.
Nie. Widziałam w sobotę polityczkę, która jest bardzo zdeterminowana, ale widziałam również Małgorzatę Kidawę-Błońską pracującą na przykład w kampanii wyborczej, to nie jednej. Chyba nie ma drugiego takiego polityka w Platformie Obywatelskiej, może poza Grzegorzem Schetyną, który też rzeczywiście bardzo dużo jeździł po Polsce, częściowo jeździłam z nim w wyborach samorządowych i europejskich, który tak dużo miejsc by odwiedził, tak wielu pomógłby kandydatom na samorządowców. To jest jeden z powodów, dla których jestem przekonana, że Małgorzata Kidawa-Błońska wygra te prawybory w Platformie Obywatelskiej, ponieważ bardzo wielu członków Platformy Obywatelskiej ją zna.
Mhm.
Ją zna nie dlatego, że ją widziało w jakiejś telewizorze, tylko ją zna, ponieważ wtedy, kiedy potrzebowali jej, wtedy, kiedy była kampania samorządowa, to ona była gdzieś w Polsce.
A czy mi się wydaje, czy mi... Mhm. A czy wydaje mi się, Mhm.
Ja w wyborach, jeszcze ostatni raz, ja w wyborach również tych sejmowych byłam z nią na jednej z tych wypraw, to znaczy na jednej z tych takich wyjazdów już jako kandydatki na premiera. Byłyśmy razem na Śląsku, byłyśmy razem no, kilka dni, bo tam to było chyba 2-3 dni, kiedy byłyśmy razem na wyjeździe. Ona jest naprawdę człowiekiem, który bardzo ciężko potrafi pracować i w kampanii jestem przekonana, że dzień po dniu będzie miała zaplanowany, żeby rzeczywiście odwiedzić jak najwięcej miejsc w Polsce.
Czy wydaje mi się, czy jeśli chodzi o poglądy, to pan Jacek Jaśkowiak jest pani bliższy?
Rzeczywiście, jeżeli byśmy spojrzeli na poglądy i oceniali to tylko na podstawie tego, co mówią politycy o swoich poglądach, to bliżej mi jest do pana Jacka Jaśkowiaka. Niewątpliwie jestem bardziej liberalna niż Małgorzata Kidawa-Błońska. Natomiast po pierwsze wiem, że Małgorzatę Kidawę-Błońską można w pewnych kwestiach przekonać, bo ma tą zaletę, że jest osobą, która jest osobą dialogu. A po drugie, jestem przekonana, że w bardzo wielu kwestiach również by nam się te poglądy zeszły. Ja uważam, że rzeczywiście w Polsce jest bardzo dużo do zrobienia w kwestii tych tak zwanych liberalizmów światopoglądowych, ale również w kwestii rozdziału Kościoła i państwa, no właśnie ta przytoczona przeze mnie kwestia związków partnerskich. Ale wiem, że na przykład w tych kwestiach Małgorzata Kidawa-Błońska też podejmowała od wielu, wielu już kadencji, można powiedzieć, działania, na przykład, żeby w Polsce były związki partnerskie.
Jak by pani odpowiedziała niektórym komentatorom, którzy mówią, że tę sobotnią debatę wygrał Szymon Hołownia?
Ja oglądałam też Szymona Hołownię. Widzi pan, jestem w tej sytuacji, w której oglądałam i Małgorzatę Kidawę-Błońską, i Jaśkowiaka, i Szymona Hołownię. I ja powiem szczerze, że ja wolę polityków, których wiem, co się po nich należy spodziewać, ponieważ po pierwsze są z tą polityką związani i nieraz widziałam, jak głosują, o czym decydują, wiem, jak potrafią pracować w kampanii i co więcej, wiem, że są odpowiedzialni. Natomiast ja się zawsze boję tak zwanych polityków celebrytów. Ja wiem, że oni są potrzebni chociażby po to, żeby pobudzić pewną część wyborców, którzy mniej się interesują programami informacyjnymi czy debatami, a bardziej się interesują programami rozrywkowymi. I w każdej kampanii jest taki kandydat, bym powiedziała, który jest kandydatem spoza polityki ze swoją największą...
I czasem zdobywa 20%. Tak jak 4 lata temu.
Tak, i za swoją największą wartość pokazuje to, że jest właśnie apolityczny. Tylko że bardzo często potem życie weryfikuje. Okazuje się, że już w takim rzeczywistym, codziennym życiu politycznym,
On nie mówi, że jest apolityczny, on mówi, że jest apartyjny.
no, czy apartyjny, czy apolityczny, w dalszym ciągu partie polityczne są po to tak naprawdę, żeby kształtować scenę polityczną. Jeżeli pan spojrzy na definicję partii politycznej, to jest grupa ludzi, którzy się zbiera po to, żeby wprowadzać swoje poglądy w życie. W związku z tym nie ma w tym nic złego. U nas rzeczywiście robi się wszystko.
A powiedziała pani, że oglądała pani pana Hołownię wczoraj i takie wrażenie, bo powiedziała pani, dlaczego on nie budzi pani zaufania.
Tak. Tak, po pierwsze, mnie się wydaje, no więc ja powiem, co usłyszałam.
A ja chciałem wiedzieć, co pani usłyszała.
Po pierwsze, usłyszałam człowieka, który na siłę chce zmieniać swoje poglądy, które zawsze głosił. Czyli co mam na myśli?
Czyli?
To jest człowiek, który dość jasno powiedział, że dla niego in vitro jest złem. Który dość jasno mówił, czym jest dla niego kiedyś aborcja i w każdym właściwie możliwym przypadku. Który dość jasno mówił, co sądzi o związkach homoseksualnych. A teraz próbuje na siłę być kandydatem dla wyborców z dużych miast, który nagle stwierdza, że te poglądy, które kiedyś głosił i zawsze głosił, to owszem, one są obowiązujące, ale nie do końca, że w tej chwili będzie bardziej liberalny niż był liberalny w swoich książkach, niż był liberalny dotychczas. Ja właśnie tego się boję. Ja wolę postawić na kandydata, który jest dla mnie obliczalny i który wiem, czego się po nim należy spodziewać i wiem, że nigdy nie zawiedzie tych pokładanych nadziei, który jest człowiekiem, kobietą odpowiedzialną i kobietą, która nieraz pokazała, że w trudnych sytuacjach potrafi sobie poradzić, niż na kogoś, kto się pojawia trochę jak meteoryt i może równie szybko jak się pojawił, to zniknąć ze sceny politycznej.
Pani poseł, wrócę do pytania. Czy sobotnia...
Wie pan, był projekt wiosna, może być okazać się, że to jest projekt zima.
Może, zobaczymy.
Ale nie należy nikogo lekceważyć.
Czy sobotnia tak zwana debata zbliżyła kandydatkę lub kandydata Koalicji Obywatelskiej do Pałacu Prezydenckiego, czy oddaliła?
Myślę, że zachowała status quo. To znaczy myślę, że tak jak szanse większe od początku miała Małgorzata Kidawa-Błońska, tak również po tej debacie to się zachowało, ta różnica się zachowała. Natomiast to, co ich bardzo różniło, to sposób mówienia i o polityce, i o prezydenturze. Małgorzata Kidawa-Błońska bardzo często mówiła my, mówiła o nadziei, mówiła o rozmowie, natomiast Prezydent Jaśkowiak bardzo był skoncentrowany na sobie. Jak ja stworzę swój sztab, jak ja będę pracował, co ja zrobię. I to pokazuje po pierwsze różnicę między Małgorzatą Kidawą-Błońską a Jackiem Jaśkowiakiem, ale pokazuje jeszcze jedną rzecz, że Małgorzata Kidawa-Błońska przez całą tą debatę była kandydatem na prezydenta, a Jacek Jaśkowiak przez całą tą debatę był tak naprawdę kandydatem na kandydata.
Bardzo dziękuję. Nie wiem, czy ta debata pomogła pani Małgorzacie Kidawie-Błońskiej, jeśli to ona będzie kandydatką, ale widać, że jeśli to ona wygra rzeczywiście, to może liczyć na lojalność swoich koleżanek. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Katarzyna Lubnauer.